Jan Borek, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Dębicy, w tym roku przechodzi na emeryturę. Umowę ma do lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale jak zapewnia, nie będzie go już wcześniej, bo musi wykorzystać zaległy urlop.
Ta praca daje mi wiele radości, a jak praca daje wiele radości, to tak jakby się nie pracowało. Tak jakby się wypełniało wyłącznie swoje zainteresowania, hobby, chociaż to tak różowo pewnie nie jest. Ale przychodzi, pani redaktor, moment, kiedy człowiek musi podjąć taką decyzję.
Jan Borek, który konkurs na dyrektora M O K wygrał w dwa tysiące piętnastym roku i od ponad pięciu lat rządzi dębicką kulturą, podkreśla, że chce odpocząć, a szansę dać ludziom młodym.
Chodzi o to, żeby dać też szansę ludziom młodym, z nową energią, z nowymi możliwościami, ze znajomością nowych technik informacyjnych. To wszystko jest ważne. Moje pokolenie w, w jakimś tam stopniu już nie będzie miało takich predyspozycji i możliwości, żeby to wszystko ogarniać. Trzeba powiedzieć sobie dość. Ja myślę, że z jednej strony smutno, ale z drugiej strony radość, bo będę miał więcej czasu na realizację wszystkich swoich zainteresowań, hobby, a, a, a mam ich sporo i pewnie życia zabraknie, żeby to wszystko realizować.
Zaznacza, że dalej będzie służył doradztwem i pomocą nowemu dyrektorowi. Za jego kadencji zostały wykonane bardzo ważne inwestycje, jak choćby remonty dwóch domów kultury, Mors i Śnieżka. Wcześniej był dyrektorem teatru imienia Ludwika Solskiego w Tarnowie. Pracował w dębickich firmach. W latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziesiątego był przewodniczącym Rady Miejskiej w Dębicy.